Siemano, tutaj człowiek. I teraz się... No tak. <laughs> Jeszcze raz. Siemano, tutaj człowiek. I teraz nie zapomnę się pożegnać. Tak, dokładnie o to chodziło. Żelazo. I to jest czwarty odcinek. Albo trzeci. Ale chyba czwarty. No to czwarty odcinek z BlitzSG. Tak. I sprostowanie. Filmiki są w takiej jakości, a nie innej. Bo nie mam dobrego programu nagrywającego. I jakby ktoś wiedział, jaki program nagrywający, taki darmowy, wiecie no. Po prostu nie na kasie. A, fuck. Żelazo mi się przyda. No. I tylko to podeślijcie linka, ale jakiegoś dobrego. I mi się też dlatego, że mam za słabego neta. Umowy jeszcze teraz nie będę zmieniał. Bo nie mogę nawet. I mi się bardzo, bardzo wolno ten filmik renderuje na YouTubie. Bardzo wolno. Gdzie tak wolno, że ja pierdzielę. Mhm. Yeah. Fuck, po co ja go już... Dobra, tak jak mówiłem, że ja się pożegnam, więc siema.